W sobotnie popołudnie, szesnastego marca, około godziny siedemnastej pięćdziesiąt, trzydziestosiedmioletnia kobieta uciekła z domu w Mierlo, krwawiąc. Jej gardło i nadgarstki zostały poderżnięte przez jej czterdziestodziewięcioletniego partnera, na oczach ich pięciorga dzieci w wieku od sześciu do dwudziestu lat. Do czasu przybycia policji kobieta zmarła. Czworo dzieci odniosło niewielkie obrażenia, prawdopodobnie dlatego, że próbowały interweniować. Pięcioro dzieci zostało zabranych do szpitala. Po obławie aresztowano czterdziestodziewięcioletniego chłopaka kobiety. Sąsiedzi donoszą, że rodzina jest syryjska. Mężczyzna podobno przebywał w wynajmowanym domu w Mierlo od roku, a kobieta dołączyła do niego jesienią ubiegłego roku wraz z pięciorgiem dzieci, z których część pochodzi z poprzedniego związku mężczyzny. Więcej informacji nie jest znanych, nawet nazwiska zaangażowanych osób. Czekamy na dodatkowe informacje.
Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe na YouTube.